Hejka, hej i posłuchajcie, zanim jeszcze zaczniemy cały filmik, zapomniałam Wam powiedzieć, że jest to bluzka, przy której nie potrzeba jakichkolwiek wykrojów. Z materiału tniecie tylko i wyłącznie prostokąty w odpowiednich wymiarach do Waszego ciała i tak naprawdę nic więcej nie potrzeba, więc myślę, że o tyle naprawdę jest to bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. Yy, więc w sumie tyle. Zapraszam Was już do oglądania. I zaczynamy od mierzenia się właśnie w tych czterech miejscach i później musimy pamiętać o tym, że przy cięciu musimy dodać do tej górnej części topu plus dziesięć centymetrów, dlatego że właśnie to będzie ta część, która będzie taka bardziej luźna. A następnie to wszystko wycinamy. A jeśli chodzi o wymiar rękawa, bo nigdzie go tutaj nie podawałam, to w moim przypadku było to osiemdziesiąt na dwadzieścia jeden centymetrów i w moim przypadku ten materiał był na tyle cienki, że na przykład przy e, tej górnej części topu i dolnej musiałam wyciąć dwie warstwy, bo inaczej po prostu by strasznie prześwitywał. I teraz zszywam właśnie te dwie warstwy topu, natomiast jeśli macie dość gruby materiał, wystarczy, że po prostu zawiniecie go i też będzie dobrze. Ale jeśli robicie w ten sam sposób co ja, to pamiętajcie, żeby zostawić po dwóch stronach dziury, żeby można było po prostu to wszystko wywinąć, a zresztą później będą wszywane tutaj guziki, więc czy tak, czy tak musi po prostu ten kawałek zostać otwarty. I tak samo robię z tą dolną warstwą topu, a następnie wywijam je.
I tutaj właśnie się okazało, że pobrałam za duże wymiary i po prostu wszystko było zdecydowanie za długie, ale ja Wam na początku podałam te właściwe wymiary, które ostatecznie właśnie zrobiłam. A następnie przymocowuję rozciągliwą gumkę. A następnie tutaj zabieram się za zszywanie rękawów i właśnie zakładam tą końcówkę w taki sposób, jak teraz widzicie na nagraniu. No i teraz właśnie zszywam to zakończenie. Powtarzam to cztery razy. A teraz właśnie przymocowuję do tego rękawa dwie typy gum, ponieważ bardzo zależało mi na tym, żeby ten rękaw nie spadał. Dlatego też uznałam, że przy ramieniu będzie ta grubsza guma, a tutaj dalej, już bliżej łokcia, będzie ta cieńsza guma, tylko żeby był taki fajny efekt marszczenia tak naprawdę. Pokazuję Wam tak naprawdę dokładniej, jak przymocowywać tą gumę. I musimy złożyć naszą gumę i materiał na pół, zaznaczyć, gdzie jest połowa i wtedy jest o wiele łatwiej przypinać tą gumę. I pamiętajcie o tym, żeby szpilkę nie wbijać poziomo, tylko pionowo.
A następnie zszywam ją. Tak samo robię z tą cieńszą. A następnie powtarzam te wszystkie czynności na drugim rękawie. A następnie składam rękaw na pół i zszywam go. No i tak wyglądają gotowe dwa rękawki. I tutaj właśnie pierwszy zalążek, jak ta bluzka będzie wyglądać. Z tyłu tą górną część tej bluzki sobie przymocowałam z tyłu szpilkami, a teraz przymocowujemy bufki. A następnie tniemy tą dolną część bluzki na pół. No i okazało się, że jest ona zdecydowanie za długa, tak samo jak z tą górną częścią, więc po prostu tnę to wszystko na pół. A następnie jedną zszywam, Tą zszytą mniej więcej mierzę, zostawiam kawałek odstępu, bo muszę pamiętać o tym, że to będzie jeszcze przyszywane do tej pierwszej części i mniej więcej ustawiam, jak gęsto chciałabym mieć ustawione guziki i następnie po prostu je przyszywam. Ja akurat wybrałam tutaj taką dość mocną żółtą nitkę. A następnie tą czynność powtarzam jeszcze trzy razy. Teraz pokazuję Wam tutaj takie paski, dzięki którym po prostu ta bluzka będzie mogła się zapinać. Uznałam, że naprawdę nie chcę wszywać zamka, nie lubię wszywać zamka. No i y, gdzieś migło mi właśnie na jakiejś bluzce takie rozwiązanie i uznałam, że naprawdę fajnie się to sprawdzi. Nie jest to trudne do zrobienia, te paski, no nie szyje się ich najłatwiej, bo to są bardzo cieniutkie paski, ale i tak jest to dość proste. I tak wygląda końcowy efekt właśnie tego. I teraz jak już mamy to zrobione, to zakładamy na siebie tą dolną część tej bluzki i szpilkujemy, jak ma wyglądać nasze to wcięcie w talii. A następnie szyjemy zgodnie z tą linią wyznaczoną przez szpilki. Później nadmiar materiału odcinamy i oczywiście później wszystko obrzucamy. A następnie jak już cała dolna część jest zrobiona, zabieramy się za tą górną i robimy to samo co tak naprawdę na dole, więc na początku musimy odpowiednio wszystko zszyć, przyszpilkować. Najpierw zabieram się za przyszpilkowanie tej warstwy, na której będą guziki.
A następnie z rogów bluzki odrywam trochę gumy, dlatego że chcę, żeby ten tył był w miarę taki prosty. To też spowoduje, że te guziki ewentualnie nie będą się odpinały. I następnie tutaj sobie sprawdzam, ile mniej więcej guzików będę chciała mieć na tej górnej części. A następnie ten etap wszywania tych pasków i guzików do tej górnej części nie różni się niczym od robienia tego w tej dolnej części, więc po prostu już Wam tego nie pokazywałam, natomiast pokazuję Wam efekt końcowy, jak to ostatecznie wygląda. I zapomniałam Wam pokazać tego momentu, w którym zszywam ze sobą te dwie warstwy, natomiast warto pamiętać o tym, że ta górna warstwa na pewno będzie większa i żeby to całe marszczenie, a przynajmniej jego większość, przesunąć bardziej na tą przednią stronę, nie zostawiać nic na plecach. I tak wygląda efekt końcowy. Mi się naprawdę ta bluzka bardzo, to bardzo podoba. Leży świetnie, wygląda świetnie. Piszcie w komentarzach, jak Wam się podoba i do następnych filmów. Na razie!